Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W ten wyjątkowy dzień chciałam Was zaprosić do wspólnej modlitwy do Ducha Świętego. Jest to modlitwa, gdzie podczas pierwszej pielgrzymki do Ojczyzny święty Jan Paweł II polecił ją, rozmawiając z młodzieżą przy kościele świętej Anny w Warszawie. Powiedział wtedy bardzo ważne słowa. Przyjmijcie ode mnie tę modlitwę, której nauczył mnie mój Ojciec, i pozostańcie jej wierni. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, proszę Cię o dar mądrości do lepszego poznania Ciebie i Twoich doskonałości Bożych, o dar rozumu do lepszego zrozumienia ducha tajemnic wiary świętej, o dar umiejętności, abym w życiu kierował się zasadami tejże wiary, o dar rady, abym we wszystkim u Ciebie szukał rady i u Ciebie ją zawsze znajdował, o dar męstwa, aby żadna bojaźń ani względy ziemskie nie mogły mnie od Ciebie oderwać, o dar pobożności, abym zawsze służył Twojemu majestatowi synowską miłością, o dar bojaźni Bożej, abym lękał się grzechu, który Ciebie, o Boże, obraża. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.